Mały chłopiec w drodze do szkoły stanął w obronie biednej kobiety, która próbowała wsiąść do autobusu i została upokorzona przez kierowcę. Ale nikt nie wiedział, kim naprawdę była, aż do następnego dnia, kiedy Mercedes podjechał pod szkołę chłopca w szary i pochmurny poranek. Artur i jego ojciec, Robert, czekali na przystanku autobusowym. Świeże powietrze wprowadziło pewną ciszę do zatłoczonego wielkiego miasta. Kiedy rozmawiali, mężczyzna był szczególnie uważny tego ranka, udzielając synowi ostatnich instrukcji, ponieważ nie mógł towarzyszyć mu w drodze do szkoły z powodu ważnej rozmowy kwalifikacyjnej, którą miał zaplanowaną. Pamiętasz, czego cię uczyłem, prawda, synu? Tata nie będzie mógł dziś z tobą pojechać, bo mam rozmowę w sprawie pracy. Wysiądziesz więc na przystanku niedaleko szkoły, który ci pokazałem. Dobra, uważaj, bo mieszkamy w dużym mieście. Nie chcesz się zgubić, powiedział Robert z mieszaniną troski i pewności siebie. Mały chłopiec w wieku zaledwie 9 lat, z błyskiem niezależności w oczach, zapewnił ojca, że może to zrobić. Mam 9 lat, tato. Jestem już dorosły, wykrzyknął z uśmiechem, który próbował ukryć zdenerwowanie jego pierwszą samodzielną podróżą. Mężczyzna z dumnym uśmiechem i łzawiącymi oczami pogłaskał syna po włosach. To był moment wzrostu, małe symboliczne pożegnanie z dzieciństwem. Zgadza się, wielkoludzie, powiedział Robert, starając się zachować spokojny głos. Autobus wjechał z hukiem. Wielki metalowy pojazd, który zdawał się połykać ludzi i wypluwać ich na zewnątrz. Patrz, autobus przyjechał, oznajmił Robert, pomagając małej wsiąść do autobusu. Pożegnali się uściskiem i obiecali, że spotkają się jeszcze tego samego dnia. Artur wsiadł do publicznego pojazdu, zapłacił za przejazd i przywitał kierowcę nieśmiałym dzień dobry. Ojciec patrzył, jak autobus odjeżdża, a jego myśli przeplatały się z niepokojem o rozmowę kwalifikacyjną i nadzieją, że jego mały chłopiec będzie miał wspaniały dzień. Wewnątrz autobusu Artur usadowił się na siedzeniu w rogu, jakby było to centrum jego małego wszechświata. Obserwował ludzi, ulice i szare niebo przez okno, pochłonięty swoimi dziecięcymi myślami. Miasto paradowało wśród wyblakłych kolorów i szmeru rozmów i silników. Ale to, co wydawało się kolejnym rutynowym dniem, miało wkrótce zmienić się w podróż pełną odkryć i wyzwań. Gdy autobus się toczył, Artur nie mógł sobie wyobrazić niespodzianek, które czekały na niego tego dnia. Jego życie przybierze nieoczekiwany obrót. Jeden z tych rzadkich momentów, które definiują nasz charakter i przeznaczenie. Nie wiedział, że jego empatia zostanie wystawiona na próbę.
W pewnym momencie pojazd zatrzymał się na ruchliwej stacji, a tłum ludzi zaczął wsiadać. Wśród nich wyróżniała się jedna postać. Do autobusu wsiadła kobieta o rysach naznaczonych niepokojem. Jej spojrzenie było niespokojne, poruszało się szybko z boku na bok, jakby ciągle czegoś lub kogoś szukała, jej oczy odzwierciedlały namacalny strach i głęboką troskę, która dotykała każdego, kto na nią spojrzał. Wydawała się nie na miejscu, roztaczając wokół siebie aurę rozpaczy, która otulała ją niczym niewidzialny płaszcz. Nadeszła jej kolej, ale została zatrzymana przy bramce, ponieważ nie zapłaciła za przejazd. Z wahaniem wymamrotała do kierowcy, że nie ma pieniędzy na bilet. Jej głos drżał i było jasne, jak bardzo była oszołomiona i zawstydzona sytuacją. Kierowca, który najwyraźniej nie miał najlepszego dnia, wybuchnął oburzeniem. Jego słowa były ostre i okrutne. Jak to nie masz pieniędzy? To co ty tu do cholery robisz? Wysiadaj, dziewczyno. Wysiadaj z mojego autobusu. Sposób, w jaki podniósł głos i brutalność jego słów odbiły się echem w całym pojeździe, przyciągając zaciekawione i zakłopotane spojrzenia. Kobieta, wyraźnie upokorzona, zaczęła błagać, próbując wyjaśnić swoją potrzebę dotarcia do celu i obiecując z bolesną szczerością, że wróci, aby zapłacić. Proszę pana, przysięgam, że wrócę i zapłacę. Ale kierowca był bezlitosny, rzucając w nią oskarżeniami i bezpodstawnymi osądami, jeszcze bardziej pogarszając jej upokarzającą sytuację. Jakbym pozwolił takim śmieciom jak ty jeździć moim autobusem za darmo i miał uwierzyć, że wrócisz i zapłacisz za przejazd. Wiem, że jesteś miły. Bardzo dobrze. Wszyscy jesteście oszustami. Krzyczał głośno i wyraźnie. Łzy zaczęły płynąć z oczu biednej dziewczyny, wytyczając ścieżki rozpaczy na jej twarzy. Sytuacja eskalowała i wyglądało na to, że kierowca miał zamiar użyć siły fizycznej, aby usunąć ją z autobusu. Już wstawał, by chwycić ją za ramię i wyrzucić z pojazdu. Artur, który do tej pory obserwował tę scenę z rosnącym dyskomfortem i oburzeniem, nie mógł już dłużej się powstrzymywać, widział, że nikt inny nie wydawał się chętny do pomocy. Wtedy wstał ze swoją drobną posturą i determinacją w oczach. Drżącą ręką wziął swoje pieniądze na lunch, pieniądze, o których wiedział, że jego ojciec ciężko pracował, aby mu je zapewnić. Nie mógł się doczekać, kiedy w końcu kupi pizzę w szkole, której tak bardzo pragnął, ale nie zawsze mógł sobie na nią pozwolić. Jednak bez wahania porzucił swoje potrzeby na rzecz aktu współczucia. Zdecydowanym krokiem podszedł do kierowcy i wyciągnął rękę z pieniędzmi. Oto one. Teraz może wsiąść do autobusu. Powiedział stanowczym głosem, który kontrastował z jego wiekiem.
Z obrzydzeniem spojrzał na mężczyznę i wrócił na swoje miejsce, czując mieszankę złości i dumy, złości na nieludzki sposób, w jaki kierowca potraktował kobietę i dumy z tego, że postąpił właściwie. Jego małe serce waliło nie tyle z powodu utraty pieniędzy na lunch, ale z powodu intensywności tego, co właśnie zrobił. To był mały gest, który zaznaczył nie tylko jego dzień, ale także to, kim był, stając się wspaniałym młodym mężczyzną. I tak autobus pojechał dalej, niosąc ze sobą opowieść o odwadze i człowieczeństwie w środku szarego poranka. Po akcie odwagi małego Artura, wszyscy pasażerowie pogrążyli się w zaskoczonej i zdumionej ciszy. Kierowca, zaniemówiwszy, nadal był oszołomiony śmiałością dziecka. Ludzie wymieniali między sobą spojrzenia, szemrząc o postawie malucha. Kobieta, której pozwolono kontynuować podróż, usiadła obok swojego wybawcy. Jej oczy wciąż nosiły ślady łez, ale pojawił się w nich nowy blask, mieszanka ulgi i wdzięczności. Nie potrafię ci wystarczająco podziękować, mały kolego. Powiedziała, jej głos wciąż się trząsł. Chłopiec z dojrzałością, która wydawała się wykraczać poza jego lata, wyjął chusteczkę z plecaka i zaoferował jej, aby osuszyła twarz. W porządku. Nikt nie powinien być tak traktowany. Odpowiedział po prostu. Mały chłopiec podzielił się z kierowcą swoim własnym doświadczeniem, wspominając dzień, w którym jego ojcu, Robertowi, zabrakło 10 centów i jak zostali zbesztani, upokorzeni przez bezdusznego człowieka i zmuszeni do wysiadania z autobusu i chodzenia przez całą drogę do domu. Kobieta słuchała, a jej wyraz twarzy wahał się między szokiem a smutkiem. Nalegała jednak, że w jakiś sposób odpłaci chłopcu za jego dobroć. Podczas gdy oni rozmawiali, świat na zewnątrz toczył się swoim torem. Autobus poruszał się ulicami, mijając budynki, sklepy i kolejne przystanki. Ludzie wsiadali i wysiadali, każdy pogrążony we własnym życiu i historiach, nieświadomy małego aktu dobroci, który miał miejsce wewnątrz pojazdu. Rozmowa między Arturem a kobietą była krótka, ale znacząca. Powiedział jej, jak ma na imię, a ona obdarzyła go delikatnym uśmiechem. Wkrótce maluch zatrzymał się na przystanku. Pomachał na pożegnanie i wysiadł z autobusu, idąc zdecydowanym krokiem w kierunku małej szkoły. Kobieta śledziła jego podróż przez okno, dopóki nie zniknął z pola widzenia. Jej serce wciąż było rozgrzane bezinteresownym gestem małego chłopca. Ale gdy Artur odszedł, Zupełnie nieświadomy skutków swoich działań, dziewczyna pozostała w autobusie, wpatrując się w niego. Nikt nie mógł się domyślić, kim naprawdę była. Nie była tylko postacią w tarapatach, biedną bezdomną czy oszustką, jak sugerował kierowca. Jej prawdziwa tożsamość była czymś, co pozostawiłoby wszystkich, zwłaszcza kierowcę i Artura, całkowicie przerażonych wydarzeniami, które miały nastąpić. Tak więc, gdy autobus ruszył w drogę, każdy pasażer zabrał ze sobą kawałek tej historii, nie wiedząc, jak niezwykła się ona stanie. Chłopiec spędził dzień w szkole z pustym żołądkiem, pamiętając o pizzy, którą tak długo kupował. Pomimo głodu nie żałował swojej postawy, ponieważ wiedział, że postąpił słusznie. Po powrocie do domu podzielił się z ojcem historią o autobusie. Robert słuchał uważnie, a jego oczy błyszczały mieszanką dumy i wzruszenia. Twoja matka byłaby bardzo dumna z ciebie, powiedział, a w jego głosie słychać było słodycz zabarwioną smutkiem. Mężczyzna przytulił mocno syna, a następnie otworzył portfel, dając mu $10. Masz, synu, na jutrzejszy kawałek pizzy. Zostanie jeszcze trochę pieniędzy na inne dni, powiedział ojciec. Artur skakał z radości, ściskając go z wdzięczności. Robert kontynuował, widzisz, kolego, dobre rzeczy są zawsze nagradzane. Starał się zachować lekki i pełen nadziei ton, choć wiedział, że pieniądze są cenne. Jednak obaj nie mieli pojęcia, jak wielka będzie nagroda, która miała dopiero nadejść. Następnego dnia Robert zawiózł Artura do szkoły. Niestety mężczyzna został poinformowany, że nie dostał pracy jako doręczyciel, ponieważ został uznany za starszego od innych kandydatów, mimo że miał zaledwie 37 lat. To sprawiło, że był smutny i martwił się, jak utrzyma syna, zwłaszcza teraz, gdy potrzebował pracy bardziej niż kiedykolwiek. Po śmierci żony Robert pogrążył się w rozpaczy. Jego syn miał wtedy zaledwie 3 lata, a kolejne 6 lat upłynęło pod znakiem zmagań i niepewności. Gdy ojciec pracował dorywczo i porzucił studia, rezygnując z dyplomu inżyniera automatyki, aby całkowicie poświęcić się wychowaniu Artura. Tego ranka, po odwiezieniu chłopca do szkoły, Robert poszedł porozmawiać z dyrektorem o sytuacji finansowej syna. Artur miał stypendium w prywatnej szkole, ale wkrótce miało się ono skończyć. Bez nowego stypendium lub stabilnej pracy mężczyzna obawiał się, że nie będzie już w stanie utrzymać syna w szkole. Jednak podczas gdy mały chłopiec zadomowił się w klasie, a mężczyzna zajmował się sprawami finansowymi, przed szkołę podjechał bardzo elegancki Mercedes. Bramy otworzyły się i z samochodu wysiadła pogodna postać. Była to kobieta z autobusu z poprzedniego dnia.
Kobieta, która wysiadła z luksusowego samochodu, była ucieleśnieniem elegancji i tajemniczości. Jej elegancka sylwetka i wyrafinowany ubiór przyciągały uwagę wszystkich w szkole, kontrastując z opustoszałym wizerunkiem, jaki prezentowała w autobusie. Podeszła do recepcji z aurą, która wahała się między autorytetem a łagodnością, przyciągając spojrzenia podziwu i ciekawości, gdy zapytała o Artura i jego miejsce zamieszkania. W jej głosie słychać było naglącą potrzebę nawiązania kontaktu z chłopcem, który okazał jej tę nieoczekiwaną życzliwość. Szkoła, chroniąca swoich uczniów, była oczywiście niezdecydowana, ponieważ nie wiedzieli, czego chce od niego nieznajomy. Ale zbieg okoliczności, że Robert zajmował się tam sprawami finansowymi, ułatwił spotkanie. Masz szczęście, że jego ojciec tu jest. Chcesz z nim porozmawiać? Ponieważ nie możemy udzielać żadnych prywatnych informacji o naszych uczniach, powiedział pracownik, zwracając uwagę na wagę prośby. Tak, proszę zadzwoń do jego ojca. Będę czekać, poprosiła kobieta z uprzejmością księżniczki. Kilka minut później Robert, z wyrazem troski i ciekawości, został do niej zaprowadzony. Kiedy ją zobaczył, jego umysł zawirował z niedowierzania. Była oszałamiająca pięknem, które zdawało się rozświetlać jej otoczenie. Pan Robert, oznajmiła recepcjonistka. Ta kobieta powiedziała, że pański syn pomógł jej wczoraj w autobusie i chce z panem porozmawiać. Serce mężczyzny zaczęło bić szybciej, nie tylko z powodu zaskoczenia, ale także dlatego, że przypomniał sobie historię Artura o biednej kobiecie w autobusie. Nie miało to sensu, bo myślał, że to bezdomna, a nie bogini, którą widział przed sobą. Przedstawiła się. Witaj, Robercie. Mam na imię Maggie i zaczęła opowiadać o swojej interakcji z małym chłopcem, wyrażając swoją wdzięczność i podziw dla niego. Jej słowa były jak muzyka dla uszu ojca, który słuchał uważnie, a każde zdanie wzmacniało jego ojcowską dumę. Był prawdziwym dżentelmenem, oferując mi chusteczkę i płacąc za mój bilet. Taki młody chłopak z takim wielkim sercem. Powiedziała ze wzruszeniem w głosie. Oboje opuścili recepcję i poszli porozmawiać w szkolnym ogrodzie, gdzie rozmowa płynęła naturalnie w tej cichej, przyjaznej przestrzeni. Podczas spaceru kobieta opowiedziała więcej o swoim zamiarze pomocy małemu chłopcu. Mówiła o znaczeniu edukacji i o tym, jak bardzo poruszyła ją sytuacja Roberta i jego syna, ponieważ recepcjonistka opowiedziała jej o nich, gdy czekała na jego przybycie. W dzisiejszych czasach trudno jest znaleźć taką życzliwość i odwagę. Twój syn jest naprawdę wyjątkowy i jesteś niesamowitym ojcem, że tak go wychowałeś, powiedziała, patrząc mu w oczy. Następnie Maggie złożyła ofertę, która miała zmienić ich życie.
Chciałabym zapłacić za edukację twojego syna. To mały sposób na odwdzięczenie się za wielką dobroć, jaką mi okazał. Robert zaniemówił. Jego umysł z trudem przetwarzał hojność i wpływ, jaki będzie ona miała na przyszłość jego i Artura. Mężczyzna próbował odrzucić ofertę, poruszony zaskoczeniem. Nie, nie mogę jej przyjąć. To za dużo, powiedział. Ale kobieta nalegała, jej determinacja była widoczna w każdym słowie. Proszę, Robercie, nalegam. Abyś to przyjął. Ogarnięty emocjami i wdzięcznością ojciec w końcu się poddał. Łzy zaczęły spływać mu po twarzy, gdy padł na kolana na trawniku w ogrodzie. Dziękuję bardzo, mruczał w kółko, a każde słowo było westchnieniem ulgi i radości. W środku tego ogrodu, wśród kwiatów i pod gołym niebem, prosty akt dobroci wyzwolił falę hojności i nadziei, która na zawsze odmieni ich życie. Usiedli na ławce w cieniu drzewa. Atmosfera szkoły otoczyła ich przyjaznym spokojem. Kobieta zaczęła opowiadać swoją historię, a każde słowo ujawniało rzeczywistość, która brzmiała bardziej nadzwyczajnie niż jakakolwiek fikcja. Maggie Richter była córką Augusta Richtera, magnata luksusowych samochodów. Poprzedniego ranka, tuż przed wschodem słońca, padła ofiarą próby porwania. Opisała, jak dzięki łutowi szczęścia i determinacji udało jej się uciec z samochodu, w którym została schwytana. Desperacko biegła przez miasto, gdy była już daleko, ale wciąż bała się, że zostanie znaleziona. W tłumie pędzącym do pracy wsiadła do pierwszego autobusu, jaki zobaczyła, nie mając przy sobie żadnych pieniędzy ani rzeczy. Udręka i strach były widoczne w jej głosie, gdy opowiadała o rozpaczy tamtej chwili. Robert słuchał, a każde słowo malowało przed nim wyraźniejszy obraz kobiety. Kiedy Artur jej pomógł, zapisała w myślach lokalizację szkoły, zdeterminowana, by znaleźć sposób na odwdzięczenie się za jego dobroć. Następnie, gdy wydostała się z pojazdu z pomocą hojnego przechodnia, udało jej się zadzwonić do ojca, który szybko ją uratował. Porywacze zostali później złapani dzięki miejskim kamerom bezpieczeństwa. A teraz była wolna od niebezpieczeństwa. Ta historia wprawiła Roberta w zakłopotanie i zdumienie. Los splótł skomplikowaną i nieoczekiwaną sieć łączącą życie jego syna z tą dziewczynką w głęboki i znaczący sposób. Gdy rozmawiali, mały chłopiec wyszedł na plac zabaw i znalazł swojego ojca i Maggie. Jego twarz rozjaśniła się z zaskoczenia i radości, gdy ją zobaczył. Hej!
To ty jesteś tą dziewczyną z autobusu. Po wysłuchaniu całej historii chłopiec był w szoku. Nie mógł uwierzyć w to, co jej uratował. Zaprosiła ich do restauracji, obiecując mu długo wyczekiwaną pizzę. Artur skakał z radości, a ona śmiała się, zachwycona jego niewinnością i szczęściem. Po tym spotkaniu z czasem nawiązała się między nimi prawdziwa przyjaźń. Kobieta często ich odwiedzała, wnosząc w życie Artura i Roberta nowe poczucie rodziny i radości. Kiedy odkryła, że mężczyzna przerwał studia, porozmawiała ze swoim ojcem, który zaoferował mu możliwość ukończenia studiów i zostania inżynierem w firmie produkującej luksusowe samochody. Życie tego mężczyzny i jego syna zmieniło się diametralnie w sposób, jakiego nigdy by sobie nie wyobrażali. To, co zaczęło się jako gest życzliwości w autobusie, doprowadziło do całkowitej transformacji w ich życiu. W miarę upływu miesięcy Robert i Maggie zakochali się w sobie, a Artur zyskał matkę, której zawsze pragnął. Razem stworzyli rodzinę, którą połączyła nie tylko miłość, ale także świadomość, że życzliwość i współczucie mogą mieć niewyobrażalne skutki. Ich historia była dowodem na to, że prosty akt dobroci może wywołać falę zmian, dotykając serc i odmieniając losy. I tak dzięki dobremu sercu małego chłopca w autobusie życie pewnej rodziny odmieniło się, rozkwitając szczęściem i miłością. Jeśli spodobała Ci się ta historia, jestem pewien, że następny film, który pojawi się na Twoim ekranie, również Cię poruszy. Nie zapomnij zasubskrybować. Daj nam kciuka w górę i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nadchodzących filmów. Do zobaczenia w następnej wzruszającej historii.